Maciej, a dziś nagram odcinek na temat Gene'a. I Gene to dobra postać, jak na ten moment. Dzisiaj go dropnąłem z Megaboxa, co mnie bardzo cieszy. Nawet się nie spodziewałem, ale niedługo mam Nitę, więc kto mnie wspiera, to proszę zostawić ten. Kto mnie wspiera, kto lubi moje odcinki, niech napisze Star Power. Hashtag Star Power. Bo szykuje się bardzo ładne polowanie na Star Powery, jak ktoś widzi. No i zagramy sobie Showdowna. No, tym moim ulubionym Gene'em. Właśnie Gene jest słaby na Showdowna, ale jak ja nim grałem dzisiaj, to on jest nawet mocny na tego Showdowna. <laughs> Podska. O. Albo nie, to nie dam się zabić jak ten debil. Jestem mądry, inteligentny, jestem taki głupi, co nie ludzie. A właśnie dzisiaj miałem nagrać o Ricochecie, że dobry level dropnąłem, ale chyba nie nagram. Właśnie nagrałem, tylko zapomniałem dźwięków, więc przepadło wam jedno z najlepszych momentów tego odcinka. O, przepadło wam. I też chyba źle zacząłem. O Jezu, 6 par cubesów. Nie wiem, czy to wygram. Ale to wiadomo, to te pierwsze rangi to pewnie będą pucharki na plus. W ogóle chciałbym sobie ulta naładować i pokazać wam, że jestem mocny w te gierki. O! O kurde. Mogę to teraz wykorzystać. Ale nie, nie jestem. Daryl mi skóry ratuje. A teraz jestem hamem i go zabiję. O. Teraz ostatniego lamusa, co został, to przyciągniemy z ulta. Pewnie już wylazł z krzaków. Albo to może bush camper, taki typu ból. Jezu. O, jest. No nie, przestrzeliłem. Kurde. Jezu, Brawl Stars. Aha, typal się chyba zlogował, ale... No, awki miał, jak to mówi. Ale mamy wina na odcinku. A, i ostatnio ten odcinek miał być trochę wcześniej, ale ze względu, że dropnąłem Gene'a i <laughs> zapomniałem, bo te strajki były i w ogóle, to przepraszam was za to i ja lecę po te pucharki, żeby strajki się szybko skończyły, bo nie chcę. I teraz cześć i